No, siemanko, już w czwartym odcinku zagrajmy w Gothica. <clears throat> Poroznosiłem te butelki i teraz...
Hej, ty! Dobra robota. Może będą z ciebie ludzie. Widzę, że jesteś wprost stworzony do tego zadania. Od tej pory będziesz to robił codziennie. Bierz się do roboty.
A idź pan w cholery. Wracy.
Przemyślałem.
No i? Wymy...
No kurwa, co jest?
Nie.
Tak myślałem.
Fuck. No niech to pała strzeli. Dobra, w dupie. Ech. Idziemy teraz <clears throat> do samego obozu.
Chcesz przejść przez...
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam. Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
No cóż.
Uważaj na
Dobra, spoko, będę uważał. Idziemy teraz do samego obozu. Do tego gościa zagadamy później. Teraz mnie się nie chce. <coughs> O kurde. Hmm. Kto by tu mnie mógł czegoś nauczyć? Fajnie by było. A tutaj po lewej jest ten koleś, którego będziemy musieli rozwalić. Tu jest Gorn.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Yy...
Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć. Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry. Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam.
No właśnie.
Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników. Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas.
Spoko.
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca? Czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie. Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
No właśnie. Dobra, ty mnie chyba nie nauczysz niczego, panie Gorn.
Do zobaczenia.
Na razie nie będę go tutaj z nim gadać, bo z tym gównem to ja niedaleko nie zajdę daleko. Pójdziemy teraz do Laresa. <clears throat> Kurde, tylko szkoda, że tej, tej dodatkowej darmowej siły nie tego nie mogę mieć. Kurde no. Kurde mać. Kurde mać.
Pewnie masz rację.
Ile mam w ogóle bryłek, to sobie kupię pierścień. To jest pierścień bonusu zręczności. Ja to nie chcę. Siemanko.
A dokąd to się wybieramy?
Tekstury się zrąbały.
A gdzie mogę pójść?
To zachowaj to dla siebie.
Do Laresa.
Inni nie powinni wiedzieć.
No to idziemy.
Chcę porozmawiać z Laresem.
No.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
Skąd to możesz wiedzieć, gnoju?
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
No. Do widzenia.
Dokąd się wybiera?
Jezus.
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć niezły powód, żeby mu przeszkodzić.
Ile mu wpieprzyć?
Przysyła mnie Mordrak.
Mordrak już dawno tu nie zaglądał. Pewnie przeszedł na stronę starego obozu.
To on mnie do was przyprowadził.
Mordrak wrócił? Jakbyś go jeszcze spotkał, powiedz mu, że Lares chce się z nim...
Dobra.
Mordrak dał mi coś dla Laresa.
Co takiego?
Pierścień.
Założę się, że bardzo cenny.
No.
Dobra, możesz się zobaczyć z szefem.
Super, dzięki. To zapiszę sobie. Ktoś będzie chciał jeszcze mnie zatrzymać? Bo jak tak, to... O, to się zdenerwuję. Siema. Ciekawe, czy by było złe, jakbym winko ukradł.
Chcę do was dołączyć.
Tak? A co takiego możesz nam zaoferować?
Dużo.
Przysyła mnie Mordrak. Mam dla ciebie pierścień.
Cenna błyskotka. To taki zwyczaj. Część łupu oddaje się szefowi bandy. Ale skoro powierzył ci ten pierścień, musi mieć o tobie wysokie mniemanie.
No.
Chcę, żebyś poszedł do niego i przekazał mu wiadomość ode mnie.
Spoko, Andrzej.
Powiedz mu, że potrzebuje kogoś w obozie na bagnie. Bractwo planuje coś dużego, a ja chcę wiedzieć, co się tam będzie działo.
Spoko. Gdzie mogę się do czegoś nauczyć?
Gdzie mogę się tu czegoś nauczyć?
Na przykład u mnie. Mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoją siłę i zręczność.
Chcę się...
Siła. Siła. Oh yeah. Yy, to co mam zrobić, żeby ci przekonać?
To co mam zrobić, żeby cię przekonać?
Pewien człowiek z sekty, niejaki Bal Isidro, ma przy sobie ziele warte co najmniej czterysta bryłek rudy. Chcę, żebyś mi je przyniósł. Jak tego dokonasz, to już twoja sprawa. Skoro masz już ziele, chcę, żebyś je sprzedał.
Spoko.
Przynieś mi czterysta bryłek rudy. Wtedy wrócimy do twojego członkostwa w mojej bandzie.
No dobra.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No dobra. Ile teraz mam siły? dwadzieścia, tak trochę smutno. dwadzieścia, tylko. Dobra, ale sobie założę ten lepszy miecz. Pewnie gówno będę mógł z nim zrobić pewnie.
To nie było zbyt mądre.
Ale jest, no lepszy. Dobra, pójdziemy jeszcze może...
Może?
Może siemanko do tego gościa.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Jo, jo, jo.
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa. Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela.
Dziwisz się?
Palenie ziela to dość popularne zajęcie w tych stronach, może nawet zbyt popularne.
A.
Ledwie nadążam z kolejnymi dostawami.
Co masz do zaoferowania?
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Jak sobie życzysz.
Masz bryłki? Nie masz. Co za gnój?
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Bal Isidro, ale on woli spędzać całe dnie w karczmie na jeziorze i wymieniać swoje ziele na ryżówkę.
Co za gnój?
Obawiam się, że uzależnił się od alkoholu. Nie mogę raczej liczyć na jego pomoc.
No to wpierdziel.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela.
Tak duże ładunki ziela mogę powierzyć tylko innym członkom bractwa. Ale mógłbyś pomóc mi w rozdzielaniu prezentów. Jeszcze całkiem spora grupa ludzi nie miała okazji skosztować mojego towaru. Gdyby spróbowali, chcieliby kupować więcej, czyli zyski ze sprzedaży mogłyby wzrosnąć.
Myślałem, że i bez tego ledwie sobie radzisz w pracy.
Zająłem się już problemem Bala Isidro. Wysłałem wiadomość do Cor Kaloma.
O, nieładnie. Będzie miał przejebane.
Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty?
Mogę cię wynagrodzić na kilka różnych sposobów. Mogę ci podarować zwoje z magicznymi zaklęciami śniącego. Albo mogę pomóc ci zostać jednym z nas, jeśli zechcesz. Utrzymuję dobre kontakty z Cor Kalomem i Baal Tajonem. To bliscy przyjaciele samego Y'Beriona, naszego wielkiego mistrza.
No, pięknie. Świetnie.
Wreszcie mogę ci zapłacić rudą, jeśli tak wolisz.
O, no to teraz gadasz dobrze.
Sto bryłek powinno wystarczyć, czyż nie?
Teraz zaczynasz gadać jak na leży.
Dobrze, daj mi to ziele.
Fuck.
Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu chętnych. Porozmawiaj z ludźmi.
Za.
Tylko każdemu z nich dawaj jedną porcję. I jeszcze coś.
Fuck.
Jeśli pozwolisz, by ktoś odebrał ci ziele albo sam je wypalisz, naszą umowę uznam za nieważną.
Oczywiście.
Dobra, czekajcie moment. Dobra, jestem. Nie to.
Rozdałem.
Nie przyszli do mnie jeszcze żadni nowi klienci. Musisz...
Ur. Pało głupie, jakbyś mi coś spieprzył, to bym cię zapierdzielił chyba.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę.
Ja...
Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do mnie koniecznie.
Ja to będę musiał latać pewnie. I... Dobra. A po dobra, pójdziemy najpierw roz... spróbować rozwalić tego kolesia. Może uda mi się tym mieczem go coś tam mu zrobić. Zobaczymy. Siema. Ej, nie to, fuck. Mm, o, mam sto osiemdziesiąt jeden bryłek, fajnie. Mm, coś sobie zjem. Na przykład to. Zapiszę. Zobaczymy, czy coś będę mógł mu zrobić. On sobie tutaj będzie stukał.
Scho...
Fuck.
Nuda.
I, a mogę mu coś zrobić.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Mogę mu coś zrobić. Będziemy, próbujemy. Próbujemy. Mam pomysł, żeby tego tam przygrzmocić. Będziesz stukał? Stukaj sobie. Co za...
Schowaj broń!
Jaka teleportacja?
No schowaj!
Fuck. Ja panie.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Dobra, wiecie co? Ja przerwę nagranie i się z nim pomęczę, bo chcę naprawdę go rozwalić. I jak go rozwalę, to się z wami przywitam ponownie. Aha, i jeszcze poroznoszę to bagienne ziele poza nagraniem, bo to jest to samo co z tą wodą, nie? Dobra, więc za, za chwilę do was dołączę. Dobra, udało mi się go rozwalić, ale żem się z nim namęczył. I ja pierdzielę. Udało mi się go...
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Udało mi się go zaspamować na ścianie i nie zdążył wyjąć broni. Jakoś mi się tak udało, nie wiem, dobra.
Ciągle szukasz...
Co słychać?
Spadaj!
Ej, panie. To jest moja chata teraz.
Ciągle szukasz...
Zejdź mi z oczu.
Porozmawiamy innym razem.
Do widzenia. I jest moja hacienda. Pójdziemy do Gorda, może on coś powie ciekawego. A, nie rozdałem ziela jeszcze, chciałem wam pokazać, jak
Odsuń się!
on leży.
Krzykacz przeniósł się już do innej chaty.
A, i jest tam level.
Świetnie. Przed chwilą Torlof powiedział, że zamierza pokazać temu chłoptasiowi, gdzie jest jego miejsce.
Do zobaczenia!
Zdobyłem jego broń i zostałem level. Mam dokładnie trzeci teraz.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
I muszę porozdawać to bagienne ziele.
Mam przy sobie trochę...
Czemu nie? Pogad...
Dobra. Dalej. Najemników lubię, więc u nich będę rozdawać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Też trochę bagiennego ziela, bla bla bla.
Chcesz...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To cały czas będą takie same.
Lepiej o czymś innym.
Siema. No przestań palić i pogadaj ze mną.
Jednak ziarno.
Pogadaj ze mną, gnoju.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Też siemanko. Jeszcze trochę bagiennego ziela, dobrze, dziękuję.
Tak załatwiało się.
To jest Torlof, ale z nim nie będę gadał na razie, bo on pewnie nie będzie chciał.
Chcę...
Pogadajmy lepiej.
Bierz sobie, dobrze, dziękuję. Teraz ty. Jaki ze mnie deal tutaj, kurde.
Mam...
Dziękuję. Zapraszam ponownie.
Myślałem, że...
Tutaj też są najemnicy, więc u nich też się tutaj opchnie.
Mam przy...
Dziękuję. Ciebie też mogę sprzedać? Chcesz.
Chcesz...
Bierz, bierz jak jest. Zapiszę sobie, bo cholera nie zapisałem, a się nie chcę z nim męczyć dziesięć razy. dwadzieścia sześć. Ta, ta maczuga jest lepsza o pięć punktów. Yy, fu, co się dzieje? O pięć punktów. Co jest? Ja pieprzę. To jest wilk i już szkodnicy się zaczynają. To kiepsko. Znaczy nie kiepsko. No dobrze w sumie nie tam. Ej.
Wygląd...
Jeszcze mam trochę ziela, więc im posprzedaję. I ty jarasz, czym się nie chciał czekać, aż się skończysz. Teraz tutaj podejdziemy. Do ciebie, panie. Co to był za dźwięk? Nie mam pojęcia.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Oczywiście, że chcesz.
Gdzie?
O, nie mam już. O, panie, nie mam już. Wow, no to mnie zleciał na dół. Dobra, idziemy teraz tam, tam do tego kolesia. I dobra, dostaniemy tą stówkę. I chcę sobie kupić pierścień na siłę. Chyba ma ten mak, ma ten pierścień. Kurde, bezi, właś. Właś to. Dobra, ja pierdoczę, jakiś ciebie jest tępy. Dobra, nieważne.
Niech.
Rozdałem całe ziele, panie.
Rozdałem już całe ziele.
Świetnie.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty.
No się wie, nie?
Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Oczywiście, że kasę.
Wezmę sto bryłek.
Wezmę sto bryłek rudy.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Polecam się na przyszłość. Mamy stówkę. Teraz dokładnie ile mam kaski? Aha, bym musiał posprzedawać te miecze. Ja pieprzę, znowu ktoś do mnie dzwoni? Zaraz mnie szlak trafi. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, Jezus Maria, zaraz mnie szlak trafi. Panie, czekaj, panie jedyny. Ten pierścień będę mógł może za darmo wziąć, bo trochę on chyba nie ma bryłek rudy nawet. Albo i ma. Czekaj, czekaj, stop, stać, halt.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów.
Super.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Yy, handel.
Poszukuję ma...
O fuck. O, masz tutaj dużo pierścieni. Ja pieprzę. Pierścień mocy, bonus siły, super, elegancko. Bierzemy go, ile on kosztuje? sto sześćdziesiąt. Kurwa. To bierzemy. Oczywiście ja mu nie będę płacił rudą, tylko zapłacę mu tym, co mam tutaj. Fuck. Na przykład zapłacę ci tym. Na przykład zapłacę ci, może ten miecz jeszcze sobie zostawię. Tym ci zapłacę, tym, tym zardzewiały miecz, tym, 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 pałką ci zapłacę. O, łuk kawaleryjski, o. Wymagana zręczność. dwadzieścia, krótki łuk, to sprzedam. Może to nawet niewykończony miecz też sprzedam. A, nie potrzebuję tego. Dobra, sto siedemnaście, to coś się trzeba jeszcze sprzedać. Tak nie może być. Na przykład ci sprzedam młotki, kubek, pochodnia zmarnowana. To może zostawimy. To sprzedamy, kły. Ty nie masz bryłek, nie? A, już więcej nie tego. Brzytwa, sto pięćdziesiąt pięć. Co by ci tu jeszcze sprzedać? No dobra, bierz te pochodnie, one leżą wszędzie prawie. Dobra, i przyjmij. Dziękować. Pochodnie prawie wszędzie mogę znaleźć.
Zejdź mi z drogi!
Spokojnie. I założymy ten pierścień od razu, bo mi da bonus do siły. Elegancko. I mamy dwadzieścia pięć. No to, to coś tam nam nadaje, nie? Ha, ja awans, awansowałem levela, nie? Yy, mam dziesięć zręczności, a musiał dwanaście, to trochę dupa. A tam fajny łuk miałem. Ile mi brakuje do poziomu? No trochę brakuje. Idziemy się przespać do naszej hacjendy nowej. I wybierzemy się po spodnie kopacza. Kładź się na łóżeczko. Panie. Do następnego poranka.
Dobra, idziemy. Po spodnie kopacza się teraz wybiorę do kopalni. To chyba się tędy szło i tu po drodze jeszcze wytrenuję się w broni jednoręcznej. Tego gościa tutaj. Będę musiał mu niestety zapłacić, czego nie lubię, ale cóż. O, on mnie dzielił. Dobra, siema.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Nie ma sprawy, ale to cię będzie kosztowało trzydzieści bryłek rudy. Może być?
Pewnie. No trzydzieści, a pięćdziesiąt. dwadzieścia punktów. Fuck.
Naucz mnie, jak...
Nie mogę cię...
Ja... Dobra, muszę sobie awansować, więc po drodze sobie awansujemy. I w drodze powrotnej sobie po prostu, mam nadzieję, że mi starczy. I w drodze powrotnej sobie po prostu wytrenuję się, bo to jest... bo to muszę to zrobić, po prostu muszę. Muszę! Idziemy. Tu po drodze będą zwierzaki, więc sobie je wymorduję. Już tam widać pierwsze moje ofiary. Z moją zajebistą maczugą damy radę. Siema. Aha, będę musiał poza nagraniem jeszcze. Na hiciora, pewnie. Wow. Tnij. Fuck, no. Bezi ty tempa pało. Oczywiście muszę się uzdrawiać. Kurde, nie ma smażonego mięsa, to boli. O, szynka. To zjemy sobie. O, duża ta szynka. Idziemy dalej. Ile mam doświadczenia? No trochę mało, chyba sobie tu nie wyekspię. Kiepsko. A wiem, jeszcze pójdziemy z-, spróbować zabić topielca. Może się uda. Z niego też trochę wyskoczy doświadczenia. Nie, nie, nie opuszczę nowego obozu, póki się nie wytrenuję w lepszej broni. Jednoręcznej. Bo na górze nic nie ma, bo pamiętam. Odcinek się trochę nam przedłuży. Póki nie zdobędę spodni kopacza. Kretoszczur. Zabiję gnoja. Idziemy w stronę kopalni, która należy do nowego obozu. Siema. Nawet się nie zorientował, że coś tutaj nie gra. Tu coś jest? Nie ma. Dobra, to idziemy dalej. No właśnie, tu chyba będzie wilk. Wujek w gnoju. Zostaw to. Co za gnój, no. Dobra, rozwaliłem najpierw to gówno. Chodź no tu, panie.
Ja pieprzę. Weź ty tempa pało. No i zarąbał mi mój exp, gnój zasrany, co za rozpierdolę gnoja. Zapiszę, zanim zaatakuję wilka, bo to będzie moje wyzwanie. dwadzieścia osiem. Mój exp, kuźwa, żeby cię coś strzeliło, ty... Ty gnido. O, za zaskoczenie go zajdę. Nie będzie się tego spodziewał. Wilk. Tak jest. Oh yeah. Kurde, straciłem pięćdziesiąt expa przez tego dziada. Zasranego. Dobra, będę musiał wyjść potem poza obóz i podekspić sobie. Ale zdobędziemy to spodnie kopacza i zakończę odcinek.
A, gość.
Eee.
Nie próbuj nam tutaj sprawiać żadnych kłopotów, bo oberwiesz.
Ta, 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 ta.
Lepiej.
Mam nadzieję.
Spoko, Andrzej, rozumiemy się. Dobra, nie będę tutaj skakał, jakieś akrobatyki wyprawiał, bo to nie ma sensu. Po prostu zejdziemy sobie tutaj. O. <coughs> Dawaj spodnie, gnoju. Dawaj.
Kim jesteś?
Jestem najlepszym inżynierem, jakiego ta przeklęta kolonia kiedykolwiek widziała, chłopcze.
Co my jesteś, chłopcze?
Pilnuję, żeby nasi chłopcy nie ściągnęli sobie na głowę sterty kamieni, kopiąc w niewłaściwym miejscu.
Jak wiesz, tylko stoisz tutaj.
Chciałbym do was dołączyć jako kret.
Czyżby? Tylko nie oczekuj zbyt wiele po tej robocie. Trzy porcje ryżu na dzień. Resztę musisz sobie sam załatwić. Wiesz, dlaczego odwalamy całą tę brudną robotę? Żeby pewnego dnia móc wyjść na wolność z tego przeklętego więzienia. Cały nasz urobek jest składowany na wielkim kopcu.
Yeah.
Raz w miesiącu każdy z nas dostaje pięćdziesiąt bryłek, żeby móc się porządnie upić.
Yeah.
To najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć.
To rozumiem.
Masz chociaż jakieś doświadczenie?
Skłamiemy.
Tak.
To świetnie! Zatem wiesz, na co należy uważać. Masz tu swój strój roboczy. Kilof musisz znaleźć sobie sam. Miłej zabawy!
Nasza pierwsza zbroja. Fuck yeah. I nie, to jest. Spodnie kopacza. Yeah. Jest jakaś ta ochrona, a na początek się przyda. Dobra. Nie wiem, czy mogę tu atakować ludzi, ale chyba nie. Chyba jednak nie mam takiej opcji. Kurde. Wychodzimy, bo tu już nie jest, nie, nic nie teges, nie ten teges. Ty masz fajną broń, wiesz? Zobaczymy, jak zobacz, co się stanie, jak cię zaatakuje.
O, z, um, z najemnikami raczej nie mam, nie mam co się próbować, bo to jest bez sensu.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Lepiej szkodniki, szkodników na razie napieprzać. Dobra, <laughs> idziemy. Chyba to nie był najlepszy pomysł. Nic mu nie zrobiłem. Szkodniki będę nawalał. I dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Mm, dobra. Tu chyba nic nie ma. Wyjdę poza obóz i tam będziemy sobie expić. Albo najpierw, albo nie, będę rozwalał tych szkodników, żeby zdobywać doświadczenie i po prostu zabierać im broń. Coraz lepszą. Bo to jest ważne na początku gry, żeby sobie no po prostu dobrą broń zrobić. Ja można to zrobić w taki sposób po prostu. W nowym obozie nikt się nie będzie przypieprzał, jak będziemy atakować szkodników i najemników, bo lubią się tu lać po mordach po prostu. No i tak zdobędziemy sobie broń. Na najłatwiejszy sposób, żeby po prostu, no, walczyć z nimi tak długo, aż wam się to znudzi, albo do obrzygania, albo po prostu aż pokonacie przeciwnika, ale nigdy nie dobijać. Nigdy. Możecie zabrać wszystko, co posiadają, ale nie dobijajcie ich. Bo tego tak się nie robi prosto, to w imię zasad, skurwysynu. Dobra. Już dołazimy tutaj. Yy, dobra, ja myślę, że tu zakończę odcinek. Mamy jako takie uzbrojenie. Jest dobra, zakończymy tu odcinek, więc dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się wam podobał. Mamy tu ładnie powykonaliśmy parę questów, mamy ładną już pierwszą zbroję i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I do usłyszenia w następnym, więc cześć.